Siema. Dzisiaj kolejny filmik z lakierowania proszkowego. A więc tak, mamy tutaj jakąś randomową blaszkę. Trzeba będzie ją zmatowić, um, odtłuścić, zawiesić na haku. Tutaj w moim przypadku będzie to hak po prostu z miedzi. I spróbujemy ją pomalować. Tak jak w poprzednim filmiku widzieliście, że już lakier się przykleja, w cudzysłowie, czy tam w cudzysłowie, do, do elementu. Ale e, tak jak mówiłem e, w poprzednim też odcinku, sprawiłem sobie już piecyk, więc mogę przeprowadzić, no nie ukrywam, nie pierwszy test, bo pierwsze testy już były, no ale tu będzie udokumentowane. Także matuję, przygotowuję pistolet i zaraz widzimy się przy lakierowaniu. Element już jest odtłuszczony, przygotowano nam wszystko, możemy spróbować to pomalować. Ja sobie go dokończę, bo z kamerą się trudno biega i zaraz wracam. Element już jest polakierowany, proszek jest naniesiony, także rozgrzewam piekarnik do dwustu stopni i zaraz wracam. Po umieszczeniu elementu w piecu, w piekarniku, będzie nam potrzebny właśnie taki termometr laserowy, który był też w pierwszym filmiku na, na samym wstępie. Będziemy mierzyć temperaturę z pewnej odległości, żeby się przypadkiem nie poparzyć. Więc wracam z element w piekarniku i zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. Element został umieszczony w nagrzanym przeze mnie piekarniku do dwustu stopni. Teraz będziemy kontrolować temperaturę. Element musi osiągnąć dwieście stopni i od czasu osiągnięcia elementu e, tych dwustu stopni będziemy mierzyć czas. Czas to jest dziesięć minut. E, po tym czasie po prostu wyjmiemy element z piekarnika i będziemy czekać, aż ostygnie. I rezultaty na samym końcu. Robimy test temperatury. dwieście trzy stopnie. Od tego momentu, oj, nie chcę złapać ostrości, coś się ewidentnie popsuło, ale od tego momentu liczę dziesięć minut. Obniżam delikatnie temperaturę, żeby było równo dwieście i widzimy się potem. Element został wygrzany, dziesięć minut minęło, wyłączam piekarnik aktualnie. zero, zero. Czekamy, aż wystygnie I końcowy rezultat za chwilkę. Gotowy element po ostygnięciu wygląda tak. Myślę, że to jest efekt zadowalający, chociaż widać tu delikatną skórkę pomarańczy. Nas, w linku w opisie umieszczę encyklopedię błędów, którą znalazłem na stronie z lakierami proszkowymi, z lakierami proszkowymi, żeby można było tutaj sobie poprawić to, co nie wychodzi. Ewidentnie w moim projekcie brakuje jeszcze regulacji napięcia dostarczanego do obiektu, gdyż no, potrzebne to jest w, w różnych strukturach, czy są bardziej jakby skomplikowane, czy nie. Także link w opisie. Ja działam dalej nad moim projektem domowej, a właściwie garażowej lakierni proszkowej. Trzymajcie się, siema i zapraszam do subskrypcji.